Dnia czwartego listopada dwa tysiące dwunastego roku przy patronacie Radia Wrocław odbył się w Kątach drugi bieg bystrzycki. Imprezie towarzyszyło również otwarcie pierwszej w gminie trasy biegowej przechodzącej przez Park Krajobrazowy Doliny Bystrzycy i łączącej Kąty, Sośnice oraz Jurczyce. Właśnie na tej trasie w samo południe rozpoczął się nasz bieg. Na linii startu stanęło prawie dwustu zawodników, młodzi i starsi, kobiety i mężczyźni, zawodnicy bardziej i mniej profesjonalni. Ale wszyscy w dobrych nastrojach, zdeterminowani, by pokonać dwanaście kilometrów i pokazać wszystkim, jak wygląda zdrowy tryb życia. Po pokonaniu krótkiego miejskiego odcinka, dalsza część trasy w większości przebiegała już ścieżkami Parku Krajobrazowego Doliny Bystrzycy. Pierwszy na linii mety pojawił się pan Adam Kowalewski z gminy Żerków, uzyskując czas czterdzieści jeden minut pięćdziesiąt osiem sekund. Wśród kobiet zwyciężyła pani Anna Więcek z czasem pięćdziesiąt siedem minut i trzydzieści siedem sekund. Na wszystkich zawodników czekały pamiątkowe dyplomy, a zwycięzcy swoich kategorii wiekowych otrzymali medale oraz puchary. Zwycięzcom nagrody wręczyli burmistrz Kątów Wrocławskich oraz dyrektor Gokis. Gratulujemy zwycięzcom i zapraszamy na wiosnę na następny bieg bystrzycki.
Jeszcze chwila. Tu. Super, dziękuję.